Dzień dobry, drogie byczki. Zaczynamy czytanko dla Was na miesiąc kwiecień. E, czytanko ogólne, energetyczne, a więc e, nie ze wszystkimi może rezonować. Zobaczymy tutaj jeden, dwa scenariusze, e, które są najbardziej możliwe na tej ścieżce, na tej linii czasowej, na której, e, mam nadzieję, jest większość e, z Was, bo właśnie na tym polega czytanie z kart tarota. Zawsze możecie zmienić swoją linię, swoją wróżbę, tak? Linię w sensie czasową, zdarzeniową. To działa jak efekt motyla. Wy coś zmienicie i zmienia się reszta, a więc czytania też już przestają być adekwatne. Ale póki jesteście ze mną, to sprawdzimy byczki. Kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobra, wy w tym miesiącu cztery miecze. Yy, rozleniwienie albo zmuszenie e, organizmu do bycia w spokoju, do bycia w bezruchu, do e, ozdrowień wszelkiego rodzaju, do zamyślenia się w momencie, kiedy nie za dużo się dzieje i wy jesteście bardzo nastawieni na to w tym miesiącu, aby po prostu odpocząć. Być może jesteście po jakichś wielkich bojach z poprzednich e, miesięcy, może coś już osiągnęliście i teraz następuje takie e, oczyszczenie energetyczne, odpoczynek e, ciała i ducha po na przykład wielkich bojach, po, albo po jakichś chorobach. Teraz następują e, sytuacje ozdrowieńcze, które trwają trochę, prawda, są rozciągnięte w czasie, natomiast e, bardzo dobrze jest po prostu z takich momentów <clears throat> korzystać. Jeżeli są to momenty, tak, jeżeli nie jesteście chorzy obłożnie i, i teraz nie jesteście w tej fazie zdrowienia, to przynajmniej wysypiajcie się, przynajmniej odpoczywajcie. Macie ochotę trochę się polenić, trochę pospijać śmietankę z tych decyzji, które były poprzedzające ten miesiąc, tak? Co na Was wpływa dwójka mieczy. Ok, zobaczmy jeszcze co z przeszłości. I tutaj mamy króla kielichów.
Słuchajcie, część byczków znalazła jakiegoś partnera, znalazła miłość, znalazła wsparcie. Nawet jeżeli chodzi o pracę, to znalazła no właśnie wsparcie, takie podanie ręki, takie, takie współczucie, współzależności, czyli razem tworzymy jakoś tam kolektywnie coś, tak? Tutaj jest to współdziałanie z pozycji otwartego serca, więc niezależnie czy chodzi o związki, czy chodzi o inne życiowe sytuacje, to coś Wam się udało i no właśnie, teraz odpoczywacie po tym, co się udało, po tym otworzeniu serca, tak jak macie ochotę się w tym zadomowić, zanurzyć, sprawić, że będzie Wam wygodnie w tej nowej sytuacji, że nie będzie żadnych przeciążeń. Natomiast co na Was wpływa? Dalej wpływa wybór, czyli czy to, co wypracowałem, wypracowałam wcześniej, czy to, co dostałam, dostałem wcześniej, typu jakiegoś właśnie człowieka na drodze, to ja z tym mam zostać, czy iść jakby w drugą stronę samodzielnie, tak? Jest ten wybór, ten wybór potrzebuje ciszy, właśnie dlatego y, wasza energia bardzo współgra z tym, co, co jest od Was wymagane w tym miesiącu. Zobaczymy, co, co rozum na to, czyli coś, co już wiecie z tej sytuacji, co wynika, ale nie wiecie, jak to ograć, jak to wprowadzić w życie, co, co z tym zrobić tak naprawdę. Jest, widzicie, pierwsze oznaki wiosny, natomiast nawet nie wiecie, czy to Wy macie coś zadziałać, czy właśnie nie. Stąd to, stąd to wyczekanie. Rozum mówi, żeby korzystać z życia na tyle, ile się da, ale właśnie z życia, bez obciążeń, bez podejmowania jakichś bardzo ważnych, górnolotnych, właśnie ważących na reszcie swojego życia decyzji, tylko rozpromienić się, rozchmurzyć, wyjść do ludzi, wejść w zabawę, przestać się przejmować. To jest bardzo lekka energetyka. W związku z tym no, dobrze by było być może tego posłuchać, tak?
A intuicja? Coś, co wybierzecie, będzie na bardzo długo w waszym życiu. To z wami zostanie. To da stabilizację, to da równowagę, to da być może dobre podwaliny, jeżeli chodzi o pracę, to materialne, jeżeli chodzi o związek, to również biedy nie będzie, tak? Nie będziecie klepać. Tutaj, e, tutaj jest fajne porozumienie i fajne razem tworzenie zaplecza materialnego w tym domu, tak? Ale no właśnie, coś ważnego, co przychodzi do Was, co w zasadzie już do Was przyszło w tych ostatnich dniach marca na przykład, no a dla niektórych jeszcze wcześniej, ale dlaczego teraz się zastanawiacie, nie wiem. Być może chcecie czegoś więcej. O tym też może mówić ta karta ósemki denarów. Chcę więcej, zasługuję na więcej, ale masz bardzo dużo, bo masz króla, więc w zasadzie nie wiem, być może kogoś nie dostrzegasz, nie doceniasz. No. I re, e, reakcja, w sensie porozumienie intuicji e, z, z tym, co, co nazywamy inteligencją, mądrością taką normalną, życiową, polega na tym, że żeby zaczynać, żeby pozwolić sobie nawet wielkie plany realizować od zabawy. Zaczynać od zabawy. Ja bardzo często słyszę to w moim życiu i dlatego być może tak, tak często tutaj mówię przy czytaniach tarota o tym, żeby odnaleźć w sobie radość. Jakby to było kluczem na ten rok w ogóle cały, na ten albo może jeszcze na kolejny. Iść za radością, iść za tym, co uskrzydla, a nie obniża loty. Najbliższa przyszłość, sprawiedliwość. Zobaczymy sobie, tak? Bo jednak sprawiedliwość jest przyciężkawą energią, jeżeli się robiło coś przeciwko sobie albo komuś, a jeżeli coś się robiło w zgodzie ze sobą i nie wadząc światu, nie przeszkadzając nikomu innemu, no to się odbierze nagrodę przy tej sprawiedliwości, tak? Jeszcze jedno. Diabeł nie jest taki... Dobra.
Byczki, wy wiecie, co was spotkało wcześniej. Dlaczego nie dowierzacie osobie czy sytuacji, która dopiero co przyszła, być może przyjdzie na początku kwietnia. E, no bo król kielichów to jest zawsze pełnia emocji w bardzo pozytywnym świetle postawiona. Tutaj nie ma zranień, bo jest dojrzałość emocjonalna i jest też dawanie wolności w związku sobie, swojemu partnerowi, tak? Zawsze jesteśmy wolni, nawet jeżeli e, jesteśmy pięćset lat po ślubie, tak? Tylko tutaj kwestia tej sprawiedliwości, sprawiedliwość, diabeł, wisielec. Hmm. Wcześniejsze sytuacje, które być może nie pozwalają o sobie zapomnieć, gdzie niby wszystko było na tip-top ogarnięte, a jednocześnie z postawy nudy, rutyny, która była źle wykorzystana. Lucuś, przestań miauczeć. E, źle wykorzystana, bo wy tam macie, pamiętajcie, czwórkę mieczy, czyli też rutyna, odpoczynek, danie sobie czasu na wszystko, na przemyślenie i tak dalej. Wy wcześniej mieliście ten czas, ale go źle wykorzystywaliście, dlatego, e, dlatego mogło wam się odbijać czkawką, tak? Jest tutaj diabeł, e, czyli dochodziliście, przestań, do, no nie da mi, nie da mi tutaj zrobić tego, byczki, e, do błędnych wniosków, a te błędne wnioski prowadziły was na manowce i mm, dosłownie ktoś mógł, ktoś mógł tutaj no być skrzywdzony po prostu, tak? Dlatego teraz jest jakby mm, przestań, proszę cię, nie mogę się skupić, przestań. Teraz jest jakby powtórka z tej sytuacji i rozegrać to trzeba zupełnie inaczej. Potraktować tego wisielca, ja tu czuję ogromną korelację do tej czwórki, tam ona już jest zasłonięta, do tej czwórki mieczy. I w końcu dowiedzieć się, czego ty naprawdę chcesz, tak? Czego ty naprawdę chcesz, czego ty naprawdę oczekujesz. I czy to, że poważne sytuacje życiowe nie kojarzą ci się z radością, z lekkością, z, no, no z czymś takim ulotnym nawet, to czy to jest dobrze, czy to jest źle. Tutaj następuje zmiana paradygmatu, tak? Ale ten diabeł Trochę ten stary paradygmat gdzieś tam usidlenia, że jak coś było porządne, takie na lata, to trzeba było, wiecie, się zaorać, bo to było warte tego. No trochę, trochę już nie za bardzo, odchodzimy od tego, prawda? I jest tutaj ta karta sprawiedliwości, która daje ten prawdziwy osąd, te y, y, zrzucenie y, jarzma z przeszłości. I ja nie powiedziałabym, że założenie różowych okularów, bo to Wam się może tak wydawać, że radość to jakieś tam różowe okulary, ale to jest Wasza realność, więc korzystajcie. Nie, nie zmieniajcie tego myślenia o czymś fajnym, lekkim, przyjemnym, jako o, wiecie, bo, bo do tej pory myśleliście, że coś jest niewarte, jak coś łatwo przychodzi, no nie? A to trzeba, trzeba trochę inaczej. Uważajcie na tego diabła, bo to jest wasze ugrzęźnięcie w przeszłości. Czegoś w przeszłości nie zrozumieliście, macie szansę teraz zrozumieć, że jest zupełnie inaczej niż się wydawało, tak? Od czego zacząć realizację? Dobra, byki ogólnie są na wycofaniu, tak? Siedzicie we własnej przestrzeni, we własnym sosie, yy, myślicie, docieracie, dowiadujecie się o sobie dużo, o swoich potrzebach. No więc ten eremita jest na swoim miejscu, tak? Dowiedz się, to jest wiedza o sobie bardzo pożądana. Bo tylko wiedząc, kim jesteśmy, po co tu jesteśmy, co nas autentycznie tu przyciąga, co powoduje to nasze perpetuum mobile, że, że się kręci, po co żeśmy tutaj przyszli na tą ziemię, no to dopiero z tego miejsca możemy wychodzić jakby, wiecie, perspektywa, perspektywa jest w tym życiu najważniejsza. I każdy ma własną, wiecie, opinia jak dupa, każdy ma własną. I chodzi o to, żeby się nie trzymać kurczowo opinii wcześniejszych, tak? Perspektyw wcześniejszych. Tylko zanurzyć się, aż to muszę, aż to muszę zobaczyć. Zanurzyć się w wiedzy kosmicznej niemalże, tak? Ona leży jak w wannie, ale zobaczcie, do niej coś dociera. Dociera, oczami wychodzi, ona widzi to wszystko w końcu. No dobra, niech już tak, niech już tak będzie. Będą byczki miały bałagan na, yy, Yy, na czym? Na układzie. Dobra, co od ludzi? Zobaczcie, znowu ludzie, być może ludzie będą się przejawiać jako ten diabeł, dlatego że ludzie u Was mówią, yy, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. Zostań, nie masz, nie decyduj się na coś więcej, może jeszcze nie zasłużyłeś, ciesz się tym, co masz, tak? Zostań przy tym, co masz. Mimo że biednie, chłodno i głodno, to jednak jest stabilizacja. Stabilizacja jest najważniejsza. Kochani, my wchodzimy do ery wodnika. Nie ma stabilizacji już w tym momencie. To nie jest wartość główna, tak? Bezpieczeństwo i stabilizację szukamy w sobie, ale nikt nam tego nie da na zewnątrz. W związku z tym takie podszepty to o kant tyłka potłuc, bo teraz jest elastyczność ważna, jeżeli chodzi o sytuacje zewnętrzne i spokój, kiedy one przychodzą, jakieś tam niekorzystne, a jak korzystne, no to wiadomo, tym lepiej, ale wiedza o sobie gra tutaj kluczową rolę. W ogóle w tym miesiącu bardzo się poznacie. Co musi się wydarzyć? No słuchajcie, <clears throat> albo jest rzeczywiście to pojednanie, tak, bo tutaj mamy to, to co mówiłam na samym początku, że być może kogoś nie doceniacie, nie dowierzacie mu w jego czyste intencje i teraz na podstawie tego, co żeście się o, siebie, o sobie dowiedziały w tym kwietniu, będziecie decydować, że tak, to jest ktoś, być może z zupełnie innej bajki, tak, bo tutaj no, no jakieś kielichowe, ale kielichy z ziemią, w sensie e, znaki wodne ze znakami ziemi bardzo dobrze tutaj współgrają, ale być może nie pasuje ktoś do obrazka, tak? Ale jest to połączenie. Jest to połączenie, a jak nie z osobą, to tutaj jest y, właśnie też kolejna karta potwierdzająca, że dokopałeś się, dokopałaś się y, do swoich własnych wewnętrznych, emocjonalnych potrzeb i je zaczynasz realizować i stawiać je jako priorytet w swoim życiu. No i oczywiście, jak się musi to zakończyć? Gwiazdą. Gwiazdą, tak? Jesteś bezpieczna, jesteś chroniona, czy chroniony. Idź w nowe, tutaj być może nawet chęć przeprowadzki, być może do innego miasta, być może ogólnie gdzieś na koniec świata nawet, tak? Pod koniec tego kwietnia będzie przemyśliwane, bo, albo podejmowane już decyzje, bo cały kwiecień będziecie zanurzeni w kosmicznej wiedzy. I dowiecie się, że całą tą wiedzę można skumulować do jednostki. Ja, czyli wy.
I w tym momencie to poznanie, samopoznanie jest tutaj najważniejszym czynnikiem w kwietniu, który mi się tutaj wy, wysuwa na, na plan pierwszy. Wyczuwam zamiary innych osób wobec mnie. Jest to dla mnie naturalne. Tak, bo jeżeli siebie poznasz, to poznasz też wszystkich innych. Taka ciekawostka. Może nie tak do końca, ale intencje będą, będą wyczuwalne. Drogie byczki, udanego kwietnia. Słyszymy się na kolejnych nagraniach. I co? Korzystajcie, korzystajcie z tej wiedzy, która przypływa. Pa!